Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam Kulawego szermierza Tomasza Matery. Książkę dostałam do recenzji od autora, co nie zdarza się zbyt często, więc z całą szczerością powiem Wam, jaka jest moja opinia po przeczytaniu tej książki. Zresztą zawsze mówię szczerze, tylko chciałam, żebyście wiedzieli, że to nie tak, że skoro dostałam książkę od autora, to będę o niej mówić tylko w superlatywach. Głównym bohaterem jest kozioł, szermierz, fechmistrz, który został okaleczony i który nie umie pogodzić się teraz ze swoim kalectwem i chce dowieść tego, że w dalszym ciągu potrafi walczyć. Po prostu jest bardzo uparty i dąży do tego, żeby wszystkim pokazać, że on w dalszym ciągu może walczyć, potrafi walczyć i to, że jest okaleczony, mu w tym nie przeszkadza. Książka jest z gatunku powieści płaszcza i szpady. Mamy kompanię takich najemników, do której właśnie należał kozioł. Poza tym mamy magię, no i świat taki właśnie typowo płaszczowo-szpadowo-fantastyczny. Sam autor porównuje książkę swoją do utworów Glena Cooka czy Joe Abercrombiego. Ja niestety nie czytałam tych autorów, natomiast zaczęłam czytać Joe Abercrombiego w międzyczasie, kiedy czytałam Kulawego Szermierza i musiałam zrezygnować, dlatego że faktycznie światy, ogólnie no jakby gatunek był na tyle podobny, że mi się mieszało, co przeczytałam w której książce. Więc zostawiła, zostałam przy Kulawym, przeczytałam do końca i teraz mogę się brać za Abercrombiego. Cała więc książka polega na śledzeniu perypetii kozła. Poznajemy go w momencie pielgrzymki, która ma sprawić, pielgrzymki do bogini, która ma sprawić, że on przestanie być kulawy. Później towarzyszymy mu w innych przygodach. Teraz tak, plusy i minusy. Może najpierw coś, co jest pośrodku. To, że jest to debiut. Ja jestem w stanie debiutom dużo wybaczyć, dlatego że są to debiuty. To jest pierwsze spotkanie autora z szeroką publicznością, pierwsze spotkanie z jakby odzewem z powrotem, więc jakby trzeba dać duży kredyt zaufania, bo kolejne części, kolejne książki, no to autor może coś poprawić, może coś pozmieniać, może stwierdzić, że faktycznie krytycy mają rację, może coś tutaj poszło nie tak. Natomiast przy debiucie, no, no to jest ryzyk fizyk, że tak powiem. No i plusy. Książka jest szczegółowa. Jest dosyć długa, ale jest szczegółowo napisana. Dużo się tam dzieje, ale nie bez przesady. To znaczy dzieje się dużo, ale fajnie mamy zarysowane tło, Tak jak mówię, są szczegóły. To nie jest tak, że jesteśmy rzucani od momentu do momentu i nie wiadomo w ogóle, jak to się stało, tylko świat jest zarysowany, jakby wchodzimy w niego, a często brakuje mi tego w polskiej fantastyce ostatnio. Druga rzecz na plus to to, że czytając polską fantastykę już do pewnych rzeczy się przyzwyczaiłam. A tu mamy w niektórych momentach dosyć świeże spojrzenie. Czasem są to momenty lekko naiwne, że no wszystko wskazuje na to, że to się skończy w ten i w ten sposób i to się tak kończy, ale raczej jest to na zasadzie takiego uśmieszku, że <laughs> no tak się domyślałam, nie przeszkadza mi to zupełnie. Wiem, że jeżeli czytałabym innego autora, to to by się tak nie skończyło, a tutaj jest to takie zaskoczenie, nie zaskoczenie. Kolejną rzeczą jest to, że historia jest ciekawie poprowadzona. Wydaje mi się to takie naturalne przechodzenie, to tak jakbym troszkę grała w Wiedźmina i miała jakieś różne questy, które niby nie są ze sobą w ogóle jakoś yy, powiązane, ale poznajemy przez to bohatera, poznajemy innych bohaterów i naturalnie dzieją się rzeczy następne. Podobało mi się też to, że bohaterowie nie zawsze wprowadzani są po coś. To znaczy, że mamy takich statystów, którzy się na chwilę pojawiają i znikają i to nadaje prawdziwości historii. Nie wiem, dlaczego tak jest. Czy to dlatego, że wydawnictwa po prostu ograniczają ilość stron, że niektórzy autorzy wprowadzają na przykład tylko dziesięciu bohaterów i oni się przelewają przez całą historię i są ważni albo tak samo nieważni. Kolejna rzecz, która mi się podobała, to podejście do erotyzmu i do śmierci. Śmierć jest, to nie jest tak, że wszyscy przeżywają. I po drugie, erotyzm nie jest tutaj taki sztampowy. To nie są lekkie romanse i to też nie są jakieś brutalne seksy. Po prostu jest to też coś świeższego niż to, co czytałam do tej pory w polskiej fantastyce. Mówiłam też o tym, że historia ma dużo szczegółów, ale jest też rozbudowana. To znaczy nie jest taka prosta, że mamy trzy zdarzenia i one idą do celu, tylko pojawiają się nam, tak jak już wspominałam wcześniej, jakieś wydarzenia poboczne, tutaj gdzieś się pojawiamy, tu gdzieś zupełnie idziemy po drodze, coś się dzieje, więc to mi się podobało. To, że bohaterowie w tych miejscach też się przeplatają, gdzieś tutaj kogoś poznajemy, a on później gdzieś w innym momencie zupełnie wypływa. Więc to jest fajne. Minusy. Pierwszym minusem, który najbardziej rzuca się w oczy, jest okładka. Ta okładka mnie totalnie nie przekonuje. Wygląda to, jakby to była jakaś powieść dla dzieci, jeszcze z tą belką u góry. No nie wiem, po prostu nie. A jest to powieść, w której są momenty bardzo nie dla dzieci i szkoda. Szkoda, że ta okładka wygląda tak, jak wygląda. Język. Nie wiem, na ile tu chodzi o autora, a na ile o korektę.
Język jest dosyć kwiecisty i w pewnych momentach coś mi zgrzyta. To znaczy, że na przykład muszę przeczytać dwa razy pół strony, żeby zrozumieć dokładnie, o co chodziło. W niektórych momentach są słowa, które mogłyby być prostsze i nie są jakby potrzebne, żeby były aż tak zawaluowane. Brak jest takiej właśnie lekkości. Wiecie, czytając to, ja się skupiam na tym języku. To nie jest tak, że mi to tak płynnie przechodzi, ale tak jak mówię, mm, też to jest debiut, więc no raz, że debiut, dwa, że właśnie no, no, no nie wiem, na ile redakcja, korekta i te inne sprawy na to wpływają. Kolejny mój problem to to, że niektóre momenty słabo wybrzmiały. To znaczy dużo się tam dzieje, niektóre fragmenty są naprawdę ciekawe, ale niektóre są ważne, ale jakby przechodzimy nad nimi tak za szybko. Jest moment sztormu i ten sztorm dużo zmienia w układzie sił całej historii, a ja jakoś tak ten sztorm przeszłam, ominęłam i mówię, a to już po sztormie, a mm, za, za słabo wybrzmiał. Mam wrażenie, że niektóre fragmenty były długo dopracowywane, a niektóre po prostu szybko przeszły i, i przeszły po prostu. Długo myślałam, że to będzie zamknięta całość, ale później nadeszła końcówka, która ma całkiem otwarte zakończenie i jakby mm, no, wydaje się, że będzie druga część. Jeżeli byłaby to zamknięta całość, to byłoby to bardzo na plus, bo ja uwielbiam zamknięte w jednym tomie książki fantastyczne, bo jest ich bardzo mało i też wydaje mi się, że ciężko jest je napisać, bo i czytelnicy, i autorzy przyzwyczajają się do tego, że mogą sobie niektóre wątki opuścić, nie zamykać, no bo zawsze będzie kontynuacja. I tak naprawdę wydaje mi się, że ciężko jest zrobić dobre zakończenie w książce fantastycznej, która jest jakby jednym tomem. No i właśnie jeżeli chodzi o to zakończenie. Tam zdecydowanie za dużo się zmienia. Zakończenie zmienia wszystko w tej książce za szybko i czasem nielogicznie. Niektóre decyzje bohaterów nie są, nie są zaznaczone. Dlaczego? Dlaczego to była taka, a nie inna decyzja? A ja, żeby ten bohater był dla mnie wiarygodny, to chciałabym wiedzieć, co, co stało za tą dziwną, nielogiczną decyzją. No i rzecz, do której można się przyczepić, ale niekoniecznie trzeba, to to, że głównym złym są koczownicy i jest to dosyć odtwórcze, ale no taki świat. I kiedyś już o tym mówiłam, że nie mam pretensji do tego, że ktoś powiela schematy, o ile to robi w jakiś właśnie ciekawy sposób. Jeżeli chodzi o dialogi, to bardzo zależy. Początkowo nie umiałam się przekonać, były takie infantylno-zaczepne, nie wiedziałam, o co głównym bohaterom chodzi, Później przyzwyczaiłam się, albo po prostu w niektórych momentach dialogi były lepsze. Więc różnie, zależy. Tylko że teraz jest taki nowy trend, czy to nie jest nowy trend, ale jakby jest taki trend na YouTubie, że fajnie jest prowadzić coś we dwójkę. Ja nie mam nikogo, z kim mogłabym poprowadzić. Yy, dlatego stwierdziłam, że żeby wejść w jakikolwiek dialog, to będę brała jakiś komentarz z Lubimy Czytać do jakąś opinię o książce i będę z nią polemizować. I to nie dlatego, żeby pokazać, że autor tej opinii nie ma racji, bo każdy ma swoją <laughs> rację, książkę odbiera się na milion różnych sposobów, tylko żeby właśnie z kimś podyskutować o tym. Przeczytam wam tylko kawałki, całą opinię tutaj pokażę, żeby nie było, że jakby wyciągam z kontekstu. Możecie sobie ją tutaj przeczytać, mam nadzieję, że mogę tak robić. Jest to opinia Hersylii, dwa na dziesięć. Lubię niesztampowych bohaterów i taki mi się wydawał bohater tej książki. Niestety całość nie spełnia oczekiwań. Autor może miał na tę postać wyjściowy pomysł, ale nie rozwinął go w ciekawy portret. Szkoda, podobnie jak szkoda pozostałych postaci, z których można było więcej wyciągnąć. Okej, zgadzam się, że można było więcej wyciągnąć. Nie wszyscy bohaterowie są y, tylko imionami, jak później tutaj y, sugeruje e, autorka. Faktycznie na Utera był fajny pomysł na początku i jakby nie miałabym zastrzeżeń, on po prostu próbuje i tam ten. Jego historia nie jest do końca zakończona, nie wiem, myślę, że dlatego, że powinien być drugi tom. To, co mnie uderza, to ten nielogiczne na końcu zachowanie, według mnie, więc tak się zgadzam, nie zgadzam, bo sam bohater no, do pewnego momentu nie jest zły. Może gdyby autor bardziej się na nim skupił, na głównym bohaterze, ale nie, tu jest za dużo wątków, za dużo postaci, a wszystkie one są głównie imionami, trudno więc przejąć się ich losem. Czasem zdarzy się opis ich wyglądu, ale psychologii ani na lekarstwo. Podobnie świat składa się z nazw nowych dla czytelnika, więc też obojętnych, zamiast wciągać opisami. Autor chyba za bardzo zapatrzył się w pisarzy wydawanych przez Fabrykę Słów i chciałby pisać jak oni, ale to jednak nie ta klasa. Faktycznie jest dużo bohaterów, połowa z nich ma jakąś tam psychologię, jest tam jakoś opisana, przynajmniej jakby w moim odbiorze. Yy, czytałam książki, gdzie naprawdę świat składał się z nazw i to zupełnie nowych i nie wiedziałam, o co chodzi. Tutaj raczej mamy świat, tak jak mówiłam, znany z tych innych książek. To taka typowa powieść płaszcza i szpady i mm, tam mamy właśnie koczowników, mamy jakąś kohortę, która, kompanię jakąś, czarna kompania to się chyba nazywa, więc nazwy są, znamy to, nie ma zbyt nowych rzeczy dla tego świata. Mamy magów, którzy mają jakieś tam amulety. Są nazwy takie po prostu, kiedy coś komuś opowiadam i używam zbyt mądrych słów. To się zdarza, ale najbardziej właśnie chyba poruszyło mnie to ostatnie zdanie, dlatego że Właśnie jeżeli mówię o czymś, co znam z, z fantastyki, to jest to styl pisania autorów z Fabryki Słów i to, że ich książki są krótkie i nie ma w nich właśnie tych szczegółów, zależy które, naprawdę zależy. A ta książka właśnie była dla mnie takim czymś nowym, takim troszeczkę powiewem świeżości w niektórych momentach. I no po prostu tutaj mamy dużo szczegółów i nie ma tej lekkości, tak jak w Fabryce Słów, ale tam te historie też są nieco płytsze, bo są rozbite na wiele części. I ja jakby nie chcę mówić, że ten komentarz jest zły, po prostu chciałam go porównać ze swoją opinią. Trochę się z nim zgadzam, a trochę nie. Więc mamy trochę plusów, mamy trochę minusów. Ogólnie książka, bym powiedziała, jak dla mnie dobrze rokuje jako debiut. Nie ma takiej tragedii, aczkolwiek no, są momenty, gdzie trzeba dać duży kredyt zaufania. Jeżeli rzadko to mówię, to tutaj mogę to powiedzieć, że książka jest nierówna. Niektóre momenty są naprawdę fajne, a w niektórych widać, że czegoś brakuje. W niektórych momentach, w niektórych elementach historii, ale to nie było tak, że ja się nudziłam. Właśnie nie. Tak więc książka ma swoje plusy, ma swoje minusy, ale moim zdaniem ma potencjał. Niech autor robi dalej to, co robi. Może radziłabym po prostu skierować się do innego wydawnictwa, ale ja się nie znam. W opisie macie link do profilu autorskiego na Facebooku autora. Na dzisiaj to wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.